Są rzeczy, których uczymy się wcześnie, niemal instynktownie, zanim jeszcze zdążymy w pełni pojąć, co znaczą. Dziecko, które pierwszy raz słyszy „podziękuj cioci za prezent”, uczy się, że dziękowanie to obowiązek, że wdzięczność nie płynie swobodnie, lecz wymaga wytresowania. Później przychodzi kolejne odkrycie, że dawać znaczy być lepszym, szlachetniejszym, potrzebnym. To wiedza przekazywana w sposób tak subtelny, że wkrótce zaczynamy traktować ją jako coś pewnego, jako aksjomat. Ale oto dorastamy i uczymy się czegoś jeszcze. Dawanie wzbudza uznanie. Dający jest podziwiany, to on jest w świetle reflektorów, to mówi się o jego hojności z zachwytem. A co z tym, kto przyjmuje? W najlepszym razie pozostaje bierny, w najgorszym staje się kimś godnym litości. W tym właśnie tkwi cichy paradoks. Dar nie ma prawa istnieć bez odbiorcy, a mimo to świat składa hołd niemal wyłącznie ręce, która go ofiaruje. Nie da się ukryć, że żyjemy w kulturze, która obsesyjnie celebruje samowystarczalność. Idea człowieka sukcesu opiera się na sile, aktywności, nieustającym tworzeniu. A jeśli sukces wymaga wsparcia? Jeśli za tą jedną wschodzącą gwiazdą stoi sieć ludzi, którzy pomogli jej rozbłysnąć, o tym mówi się mniej chętnie. Być może właśnie dlatego tak trudno jest nam prosić o pomoc. Bo przecież jeśli jestem wystarczająco zdolny, powinienem poradzić sobie sam. Jeśli zasługuję na miłość, ludzie powinni ją okazywać spontanicznie, bez konieczności przypominania im, że tego potrzebuję. Jeśli rzeczywiście jestem godny uznania, powinienem je zdobyć, nie przyjmować. A jednak to bzdura. Każdy, kto kiedykolwiek kochał, wie, że prawdziwa bliskość nie rodzi się z wiecznej niezależności, ale z przyzwolenia na to, by być dla siebie nawzajem, w słabości, w niewiedzy, w chwilach potrzeby. Istnieje coś upokarzającego w chwili, gdy ktoś kładzie przed nami dar, a my nie mamy czym się odwdzięczyć. W naszej głowie natychmiast pojawia się impuls, by zrównoważyć ten rachunek. Obiecuję, że następnym razem to ja postawię kawę, można powiedzieć. A co jeśli nie będzie tego następnego razu? Co jeśli jedyną właściwą odpowiedzią w tej chwili jest samoprzyjęcie? Wymaga to odwagi, bo bycie obdarowanym oznacza przyznanie potrzebuję. Oznacza odsłonięcie tej cząstki siebie, którą starannie maskujemy za kompetencją, niezależnością, autosatysfakcją. A jednak, jeśli spróbujemy spojrzeć na to z innej perspektywy, może dostrzeżemy, że w tej chwili wydarza się coś głębszego, że w samej akceptacji tkwi element działania.
Przyjmując, dajemy drugiej osobie możliwość wyrażenia jej hojności, jej miłości. Dajemy jej moment, w którym może poczuć, że ma moc rozświetlania naszego życia. Często powtarzam w rozmowie ze swoimi klientkami, kiedy ode mnie przyjmujesz, czuję się obdarowany Twoim przyjmowaniem. Odmowa przyjęcia, skromne nie trzeba, poradzę sobie, to jest jak zamknięcie drzwi przed nosem kogoś, kto przyszedł do nas z otwartym sercem. Gdzieś w nas istnieje głęboko zakorzeniona obawa, że jeśli pozwolimy sobie na zbytnią wrażliwość, znikniemy. Że stanie się z nami coś nieokreślonego, co uczyni nas słabymi, mniej realnymi. Ale prawda jest taka, że największa siła często leży właśnie w tej subtelnej gotowości do bycia dotkniętym. Tylko ktoś, kto umie słuchać, może naprawdę usłyszeć. Tylko ktoś, kto pozwala sobie czuć, może naprawdę być obecny. I tylko ktoś, kto potrafi przyjmować, potrafi również w pełni dawać. Nie jako gest wyższości, ale jako naturalny przepływ, wzajemne zapylanie dusz. Być może więc powinniśmy wyjść poza te stare przysłowie i spojrzeć na sprawę w inny sposób. Nie lepiej dawać niż brać, ale raczej dawanie i przyjmowanie to dwa oblicza tej samej miłości. Bo bez jednego drugie nie ma prawa istnieć. Istnieje pewien moment, kruchy, niemal niezauważalny, który decyduje o tym, czy więź między ludźmi pogłębia się, czy też pozostanie na powierzchni. Dzieje się to wtedy, gdy jedna osoba otwiera się i daje podarunek, słowo, gest, a druga nie odtrąca, nie umniejsza, nie broni się przed przyjęciem. Jest to chwila wzajemnego uznania. Widzę cię, widzę twoją hojność, widzę twoją potrzebę, by być dostrzeżonym. A jednak tak często nie potrafimy po prostu przyjąć. Ile razy zdarzyło ci się usłyszeć komplement i niemal automatycznie go odrzucić? Och, to nic takiego, oj, przestań, nie przesadzaj, to zapewne przypadek. Jakby samo przyjęcie pochwały było czymś nieprzyzwoitym, jakby przyznanie się do swojej wartości w oczach innych było równoznaczne z pychą. Albo inaczej. Ktoś oferuje pomoc, a my odruchowo odpowiadamy: nie, nie chcę robić kłopotu. Jakby proszenie o wsparcie było równoznaczne z byciem ciężarem. Jakby nasze potrzeby, głód bliskości, troski, uznania był czymś, co powinniśmy tłumić, zamiast pozwolić, by inni mogli na nie odpowiedzieć. Ale spójrzmy na to inaczej. Kiedy odrzucamy dary, w rzeczywistości odbieramy innym możliwość dawania. Sprawiamy, że ich hojność odbija się od nas jak od zamkniętej bramy. A przecież najpiękniejsze relacje opierają się na wzajemności. Na tym, że zarówno dawanie, jak i przyjmowanie są aktem miłości.
W tradycji taoistycznej istnieje koncepcja yin i yang, dwóch uzupełniających się sił, które razem tworzą pełnię. Yang to działanie, aktywność, ruch, yin cisza, receptywność, przestrzeń. Obie te energie są niezbędne i nierozłączne, tak jak dzień nie może istnieć bez nocy, inspiracja bez odpoczynku, mowa bez słuchania i można tu jeszcze wiele wymienić. A jednak współczesna kultura gloryfikuje jedną stronę tego równania. Stronę działania, produkowania, wysiłku. Ktoś, kto nieustannie daje swój czas, swoją energię, swoje emocje, jest podziwiany jako altruista, filantrop, człowiek wielkiego serca. Ktoś, kto umie przyjmować bez usprawiedliwiania się, bez lęku, bez konieczności natychmiastowego rewanżu, bywa postrzegany jako bierny, a nawet roszczeniowy. To złudzenie, bo prawdziwa hojność wymaga dwóch stron. Co z tego, że ktoś wyciągnie rękę, jeśli nikt nie zechce jej uścisnąć? Co z tego, że ktoś chce podzielić się swoją miłością, jeśli druga osoba nie umie jej przyjąć? W gruncie rzeczy to nie akt dawania jest najtrudniejszy. To właśnie przyjmowanie wymaga największej odwagi, bo oznacza odsłonięcie się, zgodę na to, by być widzianym w swojej kruchości, a to właśnie ta kruchość tworzy fundamenty prawdziwej bliskości. Mała dygresja. Bardzo często na moich sesjach i kobiety, z którymi pracuję, deklarują nieumiejętność przyjmowania. To się bardzo często powtarza. Tak są nastawione na dawanie, że zapomniały o umiejętności przyjmowania, a przyjmowanie jest żeńską energią. Bez tego trudno jest funkcjonować. Musi być równowaga, o czym mówiliśmy wcześniej. Jeśli jest coś niemal mistycznego w momencie, gdy człowiek, który przez lata nauczył się nie potrzebować, wreszcie pozwala sobie na przyjęcie. Kiedy ktoś, kto kochał od dziecka, słyszał, że musi radzić sobie sam, pierwszy raz mówi tak. Tak, proszę, pomóż mi. Początkowo może to boleć. Początkowo może pojawiać się żal za wszystkie lata, w których ktoś tłumił swoje potrzeby, udając, że ich nie ma. Może pojawić się nawet wstyd, że oto nagle stajemy się kimś zależnym, że już nie możemy chować się za fasadą siły. Ale ten ból to nie porażka. To pierwszy znak uzdrowienia. Bo w momencie, gdy zaczynamy przyjmować, coś w nas się zmienia. Jakbyśmy nagle odnajdowali brakującą część własnej duszy, tę, która przez lata została wyciszona przez wpojone przekonania o konieczności samowystarczalności. Jakbyśmy wreszcie pozwolili sobie na to, by być nie tylko tymi, którzy dają, ale i tymi, którzy są godni otrzymywać.
Nie powinniśmy pytać, czy zasługuję na ten dar, ale raczej, czy potrafię być na tyle odważny, by go przyjąć. Nie powinniśmy wstydzić się swoich potrzeb, ale rozpoznać w nich to, co czyni nas ludzkimi. A może właśnie w tym tkwi najgłębsza lekcja, że świat nie składa się wyłącznie z tych, którzy dają i tych, którzy biorą, ale z niezliczonych nici wzajemności, które splatają się w coś większego. I być może dopiero wtedy, gdy nauczymy się przyjmować z taką samą radością, z jaką dajemy, zaczniemy naprawdę rozumieć, czym jest prawdziwa hojność. Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawia miłość w Tobie.